Karolina Andraka, zapraszam na kalendarium wydarzeń muzycznych. W Zdrojowym Teatrze Animacji 18 września o godzinie 19 odbędzie się koncert pod tytułem Anna German – Niezapomniany głos. W Filharmonii Dolnośląskiej zaplanowano dwa wydarzenia. 19 września o godzinie 19 koncert Rossini Theodorakis Dobrzyński i 20 września o godzinie 20:30 recital fortepianowy Andrzeja Wiercińskiego. Klub Nowa Parkowa zaprasza 19 września o godzinie 20 na koncert grupy Don Guralesko, Abradab oraz Szelerini. 19 września o godzinie 18 na czwartym peronie w Szklarskiej Porębie rozpocznie się koncert zespołu Repay w składzie z Jarkiem Szczyżowskim i Krzyśkiem Radomskim. W Artystycznej Galerii Izerskiej w Kromnowie 20 września o godzinie 18 odbędzie się koncert pod tytułem Tych lat nie odda nikt duetu Cantante. Od 19 do 21 września w Parku Zdrojowym w Cieplicach potrwa Festiwal Światła Wonderland Atlantis, podczas którego wystąpią Chivas i Artur Rojek. Można będzie również usłyszeć muzykę z filmu Chłopi. Od 16 do 20 września w Kościele Ewangelickim Marii Panny w Legnicy oraz sali Maneżowej Akademii Rycerskiej zaplanowano 39. odsłonę Legnickiego Konwersatorium Organowego imienia profesora Stanisława Moryto. Wszystkie koncerty rozpoczynają się o godzinie 19:15. 19 września o godzinie 16 w Wieży Ciśnień w Legnicy rozpocznie się wielki koncert charytatywny Gramy na cztery łapy, podczas którego zagrają Franca, Jubel, Czemu, Bałagan i Neti Neti. Klub A Propos w Wałbrzychu zaprasza 19 września o godzinie 20 na koncert zespołu rockowego Cztery Szmery. 19 września o godzinie 19 w Filharmonii Sudeckiej odbędzie się koncert z okazji wręczenia Nagrody Kulturalnej Śląska 2025. I na koniec 20 września o godzinie 19 w klubie Bolko Świdnickiego Ośrodka Kultury zaplanowano koncert formacji RAF, Hortus i Neodowodnitelna Litost.